Witam serdecznie. Witam przy akwarium 54 litry. Jest to akwarium pozyskane przypadkowo od Adriana. On musiał zbiorniki zdeponować na chwilę u mnie, na czas przeprowadzki. Jak już wiecie, akwarium to zostało przytulone najpierw na chwilkę, teraz się okazuje, że nie ukradzione, ale przywłaszczone i to chyba na większą chwilkę. Dlaczego? Dlatego, że bardzo mi się spodobało to akwarium i chyba ono wejdzie jako temat może jakichś odcinków, nie wiem, może na temat małych akwariów. Nie będzie tu nic specjalnego i nic nadzwyczajnego, dlatego że są tutaj kilka sztuk razborek Galaxy, a te ryby bardzo mnie zainspirowały, spodobały mi się. Ryby te oczywiście są z hodowli Adriana. On kupił parę sztuk, rozmnożył. No już teraz można powiedzieć ponad 100 takich rybek pływa z jego malutkiej hodowli. I po prostu, gdy sobie tutaj siedzę, tak jak mówię, przypadkowo to akwarium miało być tylko na chwilkę, ale mam je tutaj cały czas przy sobie, więc mogę obserwować te magiczne ryby. Niewielkie, stąd też nazwa mikrorozbora Galaxy, ale no niesamowite, niesamowite. One po prostu <laughs> są cały czas w akcji. Ruchliwe, bardzo ładnie kolorowe, wybarwione jak pstrąg źródlany, więc tym bardziej jest mi to bliskie, żeby je obserwować. W akwarium jest dużo ślimaków, one zostały uratowane, inaczej Adrian by to wszystko wyrzucił, i krewetki też zostały uratowane. Są tutaj, służy to, jak już ci co oglądali prędzej to wiedzą, jako po prostu pokarm dla bocji ślimaki, a krewetki dla brzanek moich. No, może nie jest to zbyt etyczne, ale po prostu gdy zapasy kończą się w dużym zbiorniku, ja dorzucam z tego zbiorniczka i po prostu ta bajka się kręci i trwa.
Niesamowity widok jest rano, gdy się zapali światło, pod wieczór, gdy zgaszę jedną lampkę, zostawię na drugiej lampce taki półcień. No, ryby się zachowują całkowicie inaczej niż w dzień, w pełnym oświetleniu. Cały czas są chętne do tarła, cały czas. Także słuchajcie, jak te rybki się wybarwią, jest tutaj trzy osobniki dorosłe, które faktycznie podejmują tarło. No z tego co już wiem, Adrian mi powiedział, że z tego tarła nic nie będzie, ponieważ on to robi w takich malutkich zbiorniczkach, można powiedzieć do kanapek nawet, z jakąś tam gąbką czy watoliną, z mchem. A tutaj po prostu zostanie to wszystko wyżarte, ponieważ rybki składając jajka od razu je wyżerają. Ale zobaczymy, zaobserwujemy, co będzie dalej. Także 54 teraz będzie w stałym zestawie chyba filmów. Do zobaczenia, pozdrawiam.